Dzień dobry, miło mi was powitać. Zacząłem sobie jakiś czas temu już grać e, bitwy z Pompa Teamem na tej stronie, także wiecie, przetestować trochę te tryby dwa na dwa, trochę potracić, trochę pozyskiwać. Yy, No i patrząc na ostatnie moje ekscesy właśnie na tej stronce, no to raczej tam nie było już profitów. Znaczy ostatni film chyba był profitem z tego, co kojarzę, ale potem już wszystko poprzegrywałem, potem znowu trochę powygrywałem. No ale to się działo na off-streamie. W międzyczasie uzyskałem dwadzieścia cztery miliony tych punktów eventowych. Na razie nie będę ich ruszał, bo wiem o tym, że za te punkty można kupować całkiem dobre skiny, a między innymi takim dobrym skinem jest Welcome to the Jungle w jakości Factory New, którego już sobie tutaj zachowałem i będę go wypłacać, bo jest to skin, który ma wysoki potencjał, żeby stać się jeszcze droższym. Jest ich bardzo mało na świecie, szczególnie jak sobie sprawdzicie na C S G O Float, chyba tak się ta stronka nazywa, to będziecie mieli tam tych sztuk no dość mało, więc warto, żeby jedna taka sztuka była u mnie w ekwipunku, dlatego ja sobie ją kliknę. Mam nadzieję, że mi po prostu to przyjdzie, bo zawsze, znaczy no przeważnie jest tak, że jak jakiś item sobie zostawię na przykład na, no na casehugu albo na tej drugiej stronie, no to jego cena zaczyna się wahać, no nie? Znaczy każdego dnia ten skin ma inną cenę na, na casehugu i każdego dnia ma inną cenę gdziekolwiek indziej. Po prostu jak się trzyma przedmioty w ekwipunku, to niekiedy nie będzie można ich wypłacać, więc trzeba w miarę szybko i w miarę sprawnie do takich rzeczy podchodzić. No i przykładowo właśnie wczoraj miałem tego Welcome to... i jest! O, jest z czterema fajnymi stickerami, więc prawdopodobnie będzie ładnie wyglądał. Lil Baby, yes indeed. Coś czuję, że ktoś płakał, jak to oddawał, bo to jednak jest zrobione pod kogoś, nie? Zobaczymy, jak to w ogóle w grze wygląda, na to wychodzi. No dobra, to jest item w sumie za cztery i pół tysiąca dolców jakoś. Teoretycznie zawsze go chciałem mieć, bardzo dużo otwierałem skrzynek, żeby go dostać oczywiście w C S ie, ale w C S ie nigdy nie miałem takiego szczęścia, a teraz chociaż coś, chociaż coś. Zobaczmy sobie, jak wygląda ten skin w C S ie. I... O ty, o, kurwa, jak ja ukocham skiny, nie? Dobra, to są takie inne już pierdoły, co tam wcześniej sobie wypłaciłem. Nie no, kurde, to jest pierdzielony sztos, kurde, fajny. Fajny skin i ma float zero zero sześć, czyli jest taki idealnie Factory New, tylko że szkoda, że nie jest idealny Factory New, jak jakiś zero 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 jeden. No ale to już nie ma co oczekiwać. Naprawdę fajna brońka, kiedyś mi się nawet to nie podobało, ale teraz z tymi stickerami to jeszcze bardziej mi się podoba. A te stickery już tanie nie są. Shit. Kiedyś obciach, teraz klasa. No i dobrze, sprawdźmy sobie giveaway. Nie będę tak za często tego sprawdzał, ale czy ktokolwiek wygrał? Jeszcze nie. <laughs> To jest... Ja to jestem w szoku, nie? Tak szczerze, ale dwieście pięćdziesiąt jeden osób brało udział, jeszcze nikt nie wygrał. Kurde, jestem ciekawy, kto będzie tym, tą pierwszą osobą. Oczywiście z kodem D M G wpisanym w to miejsce macie dwadzieścia procent więcej do każdego doładowania i właśnie możliwość wygrywania tych rzeczy plus cztery złote od razu na start, czyli teoretycznie ta skrzynka jest od razu do otworzenia, bo to jest tam jeden dolar. Dzisiaj idziemy na skrzynki Battle Cases, czyli będziemy otwierać sobie bajki, glowstone'y i snake'i. Zobacz, no i może jeszcze tego lorda, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie w przypadku tego Joker Mode'a. O, Same doplery, ja nie lubię doplerów, no ale na bitwie, jak gramy pod proficior, to zobaczymy. Zespół dwa na dwa, oczywiście pewnie nigdy nie wygram, ale spoko. Yy, damy sobie klasyka, publika, tryb borrow nie, będziemy sami bazowali na tych skrzynkach i to są skrzynki do battla. Zaczniemy sobie od bajków. Zrobimy sobie trz-, dwa bajki, dwa takie, dwa takie i dwa lordy. Czyli po cztery tysiące jedna bitwa i sprawdźmy, co tu się kurwa dzieje, dzieje. O, poker. Nie wiedziałem, że taki bot jest. Pokerowy. A nie, kojarzę tego bota, kojarzę w ogóle pokera, bo to chyba jest prawdziwa postać. O Jezu, też bym chciał mieć swojego bota w takim wypadku. Jest bot troll. Znowu zapomniałem wyciszyć. Jezu, dobra, teraz szybko to zrobię, uwaga. Ci- Dobra, jest. Zajebiście, teraz tak cichutko, po przyjacielsku. No halo. Mm, przegrana to jest, to jest przegrana. A jednak wygrana, ale na zero wyszło. Ale na zero wyszło. Shit, jeszcze raz bym to zrobił. A może usuniemy w ogóle te dwie pierwsze. Ja bym dodał jeszcze w ogóle trzeciego lorda. Albo nawet czwartego lorda, żeby do piątki mniej więcej to dobić. I zaraz będziemy szli w ogóle na, na te jokerowe tematy. Więc wiadomo, pewnie wypadały jakieś chamy. No wiadomo, każdy lubi obejrzeć jakiegoś chama. O, to pewnie będzie cham już. Oby nie coś dobrego. O, okej, da się to wyprzedzić na pewno, da się to wyprzedzić. No i pa, wcześniej w ogóle żaden royal nie wyskoczył, a teraz już druga skrzynka, drugi royal. Lepiej. O kurde, tak samo. Ale lipa. Same digielki, okej. Akceptowalnie, akceptowalnie. Okej. Okej. Nie wiem, czy tu widzę szansę. Dopiero jakby wypadł jakiś jo ten Royal, to, to wtedy dopiero bym szansę jakieś dostrzegł. No niestety. Szkoda. Czyli profitowych bitew nie jest dane mi wygrywać. Dobra, jeszcze raz. Usunę te dwie ostatnie i dodam jeszcze kolejne lordy. I po tej bitwie już robimy takie mocarze. Po tej bitwie mocujemy się z typami. Kurde. Jebaniutki, no. Da się to wyprzedzić.
Chociaż nie wiem, czy się da to wyprzedzić. To była ze skrzynki. No nie no, meduska może wypaść. Meduska za czternaście tysięcy dwieście. Chyba ona jest minimal wear. Więc nawet jak wypadnie, to nie będzie jakaś atrakcyjna, ale jakby wypadła po prawej stronie, to już... A chuj do dupy, dobra. Tworzę nową bitwę, nawet nie chcę tej dalej oglądać. Czyli wezmę to. Ja się zdziwię oczywiście, jak tamtą bitwę wygram. Zaraz zobaczę swój ekwipunek, może faktycznie tam wygrałem, ale... Wolę same lordy, ale zrobimy to inaczej. Gdzie jest, jest ten lord? Weźmiemy Jokera i lord wtedy kosztuje ile? O mój Boże, dobra, cztery tysiące, spoko. Za... No na testa zrobimy za trz... Zaraz zobaczymy, za ile to będzie zrobione. Za dychę to zrobimy. Za dychę i dwadzieścia pięć procent szans. Czyli dwadzieścia pięć procent wygranej trafi do mnie. Wolałbym jednak całe sto, no ale przy tej kwocie... To nie jest underdog? Nie jest. Oby jak najwięcej takich. Pięknie, teraz to kurwa sypie, ale no wiadomo, że zobaczymy, ile to w ogóle z tego będzie wygranej, nie? Tryb Borrow to... O kurwa, jak to sypie. Meduza i Ikarus, a tu co? A. To nie, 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 to szczerze i nic im nie pomogło. No już zaczyna im pomagać. Kurwa. Chyba za dużo skrzynek dałem, bo zaczyna być jakieś niebezpieczeństwo tu. Dwie meduzy. Jak chuj, bo to jest chyba pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tutaj z tymi meduzami. No. Do wyboru jest albo ten Butterfly Lore, albo to, to drugie. Tylko te dwa skiny się tu kręcą. No i teraz dwie meduzy. Dwie meduzy. <laughs> Przewidywalna ta bitwa. Teraz dawaj jeszcze coś. Yy, jest różnica. O kurwa, mała jest różnica tak naprawdę. No teraz to wyszło dobrze, że tu jest meduza, a tu po prawo są te dwie... Dwa Posejdony. O ty kurwa, lo, lorka. Wygrane. Wow, wow, i to na dwudziestu pięciu procentach. Yy, dwadzieścia siedem koła z... W chuj tu nam wypadało. Ogólnie ten tryb Jazz, Joker tutaj jest bardzo mocny. Wow, w ogóle Blue Phosphor wygląda to naprawdę solidnie. Ja bym zostawił i Ikarusa, i Blue Phosphora tak naprawdę z tego wszystkiego. Nie Poseidona, ale tego i tego bym zostawił. A bardziej może Blue Phosphor, chociaż nie no, oba są, fiole-, oba są te takie różowawe skiny, zobaczmy to. Czyli tak, to na pewno sprzedaję. Też rzeczy. To też, to też, to też, to też. I teraz tak, Blue Phosphor wyląduje dla was w giveawayu. To na pewno sprzedaję, to sprzedaję. Ikarusa chyba sobie zostawiam, bo będę chciał go wypłacić. Tylko że też tutaj trzeba na pattern zwracać uwagę, ale Blue Phosphora na pewno nie będę chciał. Z tego co widzę, to jestem na proficie. Teoretycznie to mogę rozdać i to nic nie będę na tym stratny, więc zapraszam do rozdawajki. E, gdzie to jest? Giveaways. I dodamy sobie kolejny przedmiot, czyli to będzie Blue Phosphor. Najdroższy obecnie skin do wygrania na tej stronie Który w sumie wrzuciłem sam, nie? osiem osiemdziesiąt, bo to jest minimalne, ile się da. Dostępne od... Jak dodam ten film, to będzie dziesiąty, więc i od dziesiątego od godziny dwudziestej drugiej, bo... Albo nie, o której to dodam? O, o godzinie dwudziestej to dodam ten film. Więc o godzinie dwudziestej dzisiaj będzie do trafienia Blue Phosphor w jakości Factory New. No i wszystkie inne skiny również, czyli teoretycznie, nie? Taka abstrakcyjna sytuacja, ale wyobraźcie sobie, że ktoś wpłaca osiem osiemdziesiąt i trafia pięć skinów jed-, jednocześnie, bo tak się da zrobić. Wszystkie skiny można trafić od razu od buta, Jedno, jednym doładowaniem. A za te punkty, zobaczymy, co tu jest w ogóle. Marketplace. Coś, co jest najdroższe, bo mam dwadzieścia cztery miliony aż, więc to jest na pewno dużo. Jest Arcana skrzynka za tysiąc, Slaughter minimal jest za dziesięć tyś-, za dziesięć milionów. On jest około skin za pięć tysięcy, więc to jest około dwudziestu tysięcy złotych, sorry, około dziesięć tysięcy złotych jest w tych punktach. No dobra, no zbieram dalej, no ja patrzę jakieś ciekawsze rzeczy. No wygląda nieźle, mam też dziewięćdziesiąty czwarty poziom już mastera. Nie wiem, odbiorę te punkty chyba. Ile tu mam tego? Scrooge tysiąc dwieście, ale teraz jak już, jak już cokolwiek wypada tu z tego, no to już leci ostro. Już każdy level jest twój warty. Zobacz, co się dzieje w ogóle na dziewięćdziesiątych. Kurwa, patrz, dziewięćdziesiąty ósmy level trzy tysiące trzysta złotych teoretycznie. Czyli co, setny jest max? Nie. Ja pierdolę, ile jeszcze leveli przede mną. Ja jestem dopiero w masterze teoretycznie, nie? Ale tam na chu-, to było nażyłowane przez ostatni miesiąc bardzo dużo. No jestem ciekaw, co tu się dzieje na Immortal, nie? Jakie tam nagrody są na, za Immortal. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Krótki odcinek z Casehuga. Jutro sobie przetrenujemy inne skrzyneczki. Ale te Battle Case'y mi się nawet podobały. Ładnie to żyłował ten Lord. No ale to trzeba mieć na niego budżet. Ale no w trybie Borrow teoretycznie nie trzeba. Dobra, nieważne. Trzymajcie się, elo.